Nie mogła pomóc? Przecież to Biden nie dostarczył uzbrojenia przez praktycznie rok czasu i mogę pani powiedzieć dlaczego.
Niech pan...
Dlatego, że broń, którą przekazali Ukraińcom, znaleźli w Nikaragui. I komisja senacka pojechała do Ukrainy szukać amerykańskiej broni. Taka jest prawda.
Czyli dogadywanie się z Putinem to nie jest science fiction, tak?
Natomiast ja na bieżąco reaguję. Akurat, przepraszam bardzo, a z kim się ma dogadywać, żeby pokój był? Proszę mi powiedzieć. No z kim? Z Mao Tse-tungiem? Z kim? Pani jest jednostronna.
Panie Jakubiak, tylko proszę pozwolić mi powiedzieć, tak?
Pani tylko w jedną stronę myśli.
Ale proszę wybaczyć, panie
Wie pan co?
No niestety.
pośle. Proszę.
Dzisiaj, jeżeli ktokolwiek mówi o sile Europy, ośmiesza samego siebie. Nie ma siły Europy. Na 12 armat, czy tam 16 armat, połowę oddali Ukrainie. Mówię o Francji. Jeżeli o haubicach 155 mm, o Cezarach mówię. Natomiast jeżeli chodzi dzisiaj o tą sytuację, którą dzisiaj mamy, Ameryka chce wygasić płomień, który jest dzisiaj na tej strasznej pozycyjnej wojnie, która niczego nie zmieni. Niech mi ktoś odpowie, jak to się stało, że był taki moment, kiedy można było przerwać tą wojnę, a ktoś hamulec zaciągnął armii
A kto? Kto zaciągnął hamulec?
ukraińskiej. Kto, pytam się?
Kto zaciągnął hamulec?
Kto nie dostarczył im uzbrojenia wtedy? To było dokładnie rok po inwazji.
No kto to był? I kto to był?
Ano Niemcy i Francuzi. Dlaczego oni to zrobili?
A pamięta pan republikanów i apele Donalda Tuska do speakera, żeby wreszcie odblokował głosowanie, które blokował, bo Trump mu kazał.
A czy my nie o Europie mówimy w tej chwili?
Bo Trump mu kazał.
Ale to znowu na Amerykę patrzymy? To Europa nie mogła pomóc Ukrainie?
No patrzymy na Amerykę, bo panowie twierdzą i wszyscy się zgadzamy co do tego, że ten sojusz jest kluczowy.
Ale nie, Europa nie mogła pomóc, to nie mogła? Nie mogła pomóc? Nie mogła pomóc? Przecież to Biden nie dostarczył uzbrojenia przez praktycznie rok czasu i mogę pani powiedzieć dlaczego.
Niech pan...
Dlatego, że broń, którą przekazali Ukraińcom, znaleźli w Nikaragui. I komisja senacka pojechała do Ukrainy szukać amerykańskiej broni. Taka jest prawda. A nie żadni tam republikanie.
Czyli winny Biden, mówi pan jak Trump.
Jaki Biden tam? Ukraina jest, po prostu Ukraina musi sama ze sobą zrobić porządek przede wszystkim. A nie wszyscy będą na nich pracować, wszyscy im będą dawać, a oni będą sobie handlować. No. Zbożem, tym, tamtym. Czy pani wie, że deficyt budżetowy Ukraina ma niższy jak Polska?
Czyli zaraz pan jeszcze opowie, że Ukraina skorzystała na tej wojnie. Panie pośle.
I śmierć bezsensowna ludzi, którzy trwają w okopach i okładają się pałami.
Ja panu mówię, że Donald Trump używa nieprawdziwych argumentów. I pytam pana, dlaczego tak robi, dlaczego chwali Putina i dlaczego bardzo źle traktuje Zełenskiego.
Ale kto chwali Putina?
Trump.
Nie wiem, skąd u pani taka zaciekłość antytrumpowa. Nie mam pojęcia, dlatego że wydaje mi się, że pani jest empatyczną osobą i pani na pewno żal żołnierzy, którzy giną, a szczególnie ich córki.
Ale to nie jest problem.
Przepraszam, sekundkę,
No to jest problem, bo oni giną
Nie, nie, w
bo ja w ogóle...
za pieniądze czyjeś.
dyskusji nie. Bo w 14 roku też
No.
Bo to jest bardzo ciekawe, że pan teraz używa argumentu ad personam.
ginęli.
To nie jest program o mnie, tylko to jest program o tym, dlaczego Donald Trump chwali Putina, mówiąc, że mu ufa,
1900?
Nie powiedział czegoś takiego.
Wie pan co, powiedział kilka razy, to albo pan nie słuchał, albo pan nie chce tego.
Powiedział. Nie słyszałem, żeby ufał.
No to powiedział, że mu ufa, że nigdy go Putin nie oszukał, że oszukiwał innych, a jego nie oszukał innych.
A być może, ja nie znam takiej narracji, natomiast być może tak jest.
No ale to ja panu mówię, no tak mu powiedział.
A dlaczego miałoby tak nie być, skoro mówi?
A dlaczego miałby Putin nie oszukać?
Nie, dlaczego, no nie słyszała pani, co powiedziałem przed chwilą? Dlaczego miałoby tak nie być, skoro tak mówi?
Jest taka rzecz, którą Trump powie i ona będzie z kosmosu, a pan i tak jej przyklaśnie?
Niech powie o takiej rzeczy.
Czy jest jakaś granica, która będzie dla pana po prostu granicą żenady w wykonaniu Donalda Trumpa, panie pośle?
Nie no, pani redaktor, no science fiction ma jakieś swoje prawa, natomiast ja na bieżąco reaguję.
Czyli dogadywanie się z Putinem to nie jest science fiction, tak?
Akurat, przepraszam bardzo, a z kim się ma dogadywać, żeby pokój był? Proszę mi powiedzieć. No z kim? Z Mao Tse-tungiem? Z kim?
Wie pan doskonale, o czym mówię.
Z Putinem, proszę pani, się ma dogadać, żeby był pokój.
O tym, że uwiarygadnia Putina. Sekundkę jeszcze.
Więc jeżeli Trump przestanie rozmawiać z Putinem, to kto będzie z kim rozmawiał, pytam się.
O tym, że zbliża się do Rosji. Nie. O tym, jak rozmawia z Putinem i jak rozmawia z Zełenskim. O to pana pytam od kilku minut, a pan odwraca kota ogonem.
Ja bym był za tym, żeby Tusk formę trzymał, niech Tusk do Putina pojedzie i sprawę załatwi, oni się lepiej znają.
Nie, ja pana pytam, a pan odwraca kota ogonem.
No to ciekawe.
Dlaczego Donald Trump bardzo dobrze traktuje Putina na arenie międzynarodowej? Mówi, żeby przyjąć, żeby Rosja powracała do ważnych organizacji międzynarodowych i bardzo źle traktuje Zełenskiego. Chyba piąty raz pana o to pytam.
Prosta odpowiedź.
Dlaczego tak jest? A pan nie chce odpowiedzieć.
Dlatego, że Zełenski jest niewdzięcznikiem, który powiedział nie dalej jak wczoraj o tym, że on nie potrzebuje już tak naprawdę pomocy zagranicznej, bo już jego armia jest tak silna, że oni sobie sami dadzą radę.
Stop.
Więc jeżeli Zełenski tak uważa, to niech oni sobie sami dadzą radę. Naprawdę jest okej. Natomiast jeżeli pani ma 300 miliardów dolarów, to bardzo proszę pomagać. No ja nie widzę żadnego przeszkody. Natomiast ja widziałem na własne oczy biednych Amerykanów. Ja nie rozumiem, dlaczego Amerykanie mają ciągle sponsorować wojnę pozycyjną, która niczego nie wnosi dzisiaj.
Zełenski jest niewdzięcznikiem.
Tak. Absolutnie.
I widział pan biednych Amerykanów, a nie biednych Ukraińców.
Widziałem. Ukraińców biednych widzę w Polsce na Nowym Świecie.
Mhm. A widział pan Buczę i Irpień?
Najwięcej ich tam jest.
Widział pan bombardowane miasta?
Pani redaktor, to oczywiście.
Czy pan widział zbombardowane żłobki, przedszkola? Czy pan to widział? Czy pan widział biednych Amerykanów?
Oczywiście. No i co pani chce powiedzieć w ten sposób, że co?
Pytam pana, co pan widział.
Używa pani czasu przeszłego, a więc na skutek tego, co mówiłem na początku naszej rozmowy, dokładnie mówiłem to samo, co pani. Wtedy łapaliśmy za szable, wszyscy razem. Pomagaliśmy, jak tylko mogliśmy. Ameryka pomagała, a Niemcy proponowali 5000 czołgów. To tych hełmów. Taka była prawda.
Że są
Świetnie.
Pani redaktor już dopisuje.
tacy...
Dwustu kilkudziesięciu, ale ja będę wszystkich tłumaczył.
A nie, wie pan co, nie wiem, z czego pan się śmieje, bo w tym...
O, bo pani dopisuje normalnie, teorię pani dopisuje, no.
Co dopisuje? Co dopisuje? Kto powiedział, przepraszam, kto powiedział, że podałby rękę Putinowi?
Pani dopisuje teorię. A kto powiedział?
No?
Ja nie wiem.
A pan, to
Ja nie wiem, czy pani tego nie wymyśliła, no.
pan w ogóle słucha, co mówią politycy?
No kto rękę podał Putinowi? Ja pamiętam tylko Tuska ostatniego, który podał mu rękę.
Nie wiem, bo rozmowa ma 20 wątków, rozumiem, że żadnego wątku nie możemy dokończyć, bo on nie pasuje do narracji.
Nie. Rozmawiamy? Nie. Kończymy wątek, czy bardziej godzien zaufania jest Putin czy Zełenski, panie pośle? Bo
Ani jeden, ani drugi, no.
Tak jest, ani jeden, ani drugi.
walicie w Zełenski, ale walicie w Zełenskiego jako Prawo i
Ani jeden, ani drugi.
Dlaczego walimy w Zełenskiego?
Sprawiedliwość. Ja pytam dlaczego.
W jaki sposób? W jaki sposób walimy w Zełenskiego? Pani redaktor, każdemu z nas Zależy na tym, żeby ta wojna się zakończyła.
To go nazwał głupkiem.
Chyba tak jak tu wszyscy jesteśmy i pani redaktor również. Żeby się zakończyła. Niech pani redaktor mi odpowie, w jaki sposób, jeżeli nie negocjacje z Putinem, można zakończyć tą wojnę? I w jaki sposób inny kraj na świecie, poza Amerykanami, jest w stanie zakończyć tą wojnę? Bo ja nie znam niestety takiego kraju. Bardzo bym chciał, żeby była to Europa, która jest tak słaba, że nie jest w stanie tego zrobić.
Ja bym bardzo chciała,
Europa, pani redaktor, dwa zdania.
żeby panowie przestali używać banału, który brzmi, i pod którym się podpiszemy wszyscy. Banał brzmi tak. Trzeba zakończyć tę wojnę, wszyscy chcą pokoju. Tak, ale pokój, który jest kapitulacją, nie jest pokojem, tylko jest kapitulacją
Tak, i ja pani mówię, że a jak pani sobie wyobraża, że ten
Ale jak pani by to
nadal.
pokój będzie?
zakończyła?
W jaki sposób?
Mogę się zapytać, w jaki sposób byśmy...
Pani opowiada takie androny z panem ministrem Motyką, jak opowiadają
Czyli?
No dobra, już zostawmy.
deputowani do kongresu, z którymi rozmawiałem w październiku.
Ale sekundkę, sekundkę, niech pan mówi, sekundkę.
Ale wycofanie wojsk.
W październiku. I oni powiedzieli tak, słuchajcie, zostanie Trump wybrany, no bo co się będzie działo, byliśmy wtedy w Waszyngtonie, było przed drugą turą tych wyborów.
Suwerennego państwa.
Będzie Trump wybrany, to wtedy będzie ten pokój, ale on będzie taki, że ta Ukraina niestety będzie podzielona, no to jest masakra, to jest źle i tak dalej. Ja ich zapytałem, no dobrze, no to w takim razie, czy wasza kandydatka Kamala Harris ma pomysł na zakończenie tej wojny? Czy wy będziecie dalej to finansować? Nie, bo my nie mamy pieniędzy, nie jesteśmy w stanie tego dalej finansować. Mówię, no to w jaki sposób chcecie zrobić ten pokój? No tego pomysłu nie mamy. No wie pani, można tak też opowiadać. I ja bym bardzo chciał, jeżeli pani ma inny pomysł, pan minister może ma inny pomysł, to powiedzcie, w jaki sposób chcecie zrobić ten pokój.
Nie na warunkach Rosji, czyli nie na takich, jakie dzisiaj Putin przedstawia.
Dobra, na jakich, no?
Znaczy na
Proszę pana.
Waldemar Sługocki
pewno nie na takich, że
Ale na jakich?
teraz, jeśli można.
wojska rosyjskie zostają w granicach suwerennego państwa.
Ale na jakich?
No to jak pan to zrobi?
A czy na takich?
Jak pan zmusi tą Rosję do tego?
Nie no.
Niech pan mi powie, no bo nie na
No to wie pan,
Nie no, pana tam wyślę, pan ich przekona, bo pan non-stop gada, nie potrafi pan
warunkach Rosji, ja rozumiem.
to może jak
słuchać, no.
Tak, tak. To na razie wy rządzicie, proszę pana.
Rosja tutaj przyjdzie, to też się powie, że nic się z tym nie da zrobić i po prostu weźmie sobie, co będzie
Abdykacja rządu.
Prawdopodobnie taki był plan, pani
chciała.
Ja.
redaktor.
Czy
Na linii Wisły była linia rozgraniczenia wojsk wschodnich z zachodnimi.
Tak jest.
Taki był plan. Jutro będziemy w tajnym posiedzeniu brali udział, będziemy na ten temat rozmawiać. Taki był plan, pani redaktor. A potem Putinowi z jednej strony, Wehrmachtowi z
oddać Polskę Putinowi, tak? Oddać Polskę.
Strategia była ich.
drugiej strony. A potem
Strategia.
Ich strategia.
znajdźmy, niech pani się Tuska bardziej o to zapyta i Siemoniaka.
Wspaniała.
Znaczy wie pan, kogo ja się mam o co pytać, to ja wiem, ale opowiadanie dzisiaj ludziom, że strategią jakiegokolwiek polskiego rządu było oddanie połowy Polski Putinowi,
No tak. Ale przecież to są plany strategiczne.
No ale przecież to są dokumenty.
wie pan, po prostu...
No ale przecież są dokumenty.
Przecież to są plany strategiczne. Co pani mi tutaj opowiada, no?
Ale to są plany ewentualnościowe, co pan
O,
O, no proszę
opowiada?
a to czemu się robi taką ewentualność?
bardzo. Czym innym jest doktryna wojenna, którą się
Dlaczego?
Ja mogę,
zakłada i
Ale...
panie redaktor?
Panowie,
utajnia, pani redaktor. Dobrze, że to zostało
Nie no, to jest taki
przede
ujawnione.
absurd, że to się w głowie nie mieści.
wszystkim przestańcie krzyczeć chórem i przestańcie opowiadać, że jest jakikolwiek rząd, który chce oddać połowę i w ogóle ma strategię taką jeszcze.
No. Że chciałby oddać część Polski.
Waldemar Sługocki.
Że była taka strategia.
Dziękuję bardzo, panie redaktor.
Mi się zdaje, że to jest aktualne.
Jestem zdumiony poziomem tej dyskusji, niskim poziomem, a właściwie brakiem poziomu tej dyskusji, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby przywódca suwerennego państwa, o losach którego Ktokolwiek z kimkolwiek będzie rozmawiał, nie będzie w tych rozmowach uczestniczył.
Czemu?
Koniec, kropka.
<laughs> Dobra.
Proszę pana, pan
Kropka.
Z czego się pan śmieje?
powie, dla
Znaczy, czego was tak bawi?
Bo przed chwilą w Berlinie na temat Polski
Donalda Tuska, niech tam pojedzie i w tym Waszyngtonie to
Nie no, ale w
rozmawiano bez
załatwi.
Teheranie i Jałcie było okej, tak?
Tuska.
No po prostu to jest
Panów poziom
Ale jak panowie w ogóle
żenujące, co wy mówicie.
żenujący kultury
rozmawiają?
A czy jak w ogóle was to
osobistej
Przepraszam bardzo.
może bawić?
proszę schować w kieszonce, tak?
Jaki to jest styl?
Znaczy, wy byliście w rządzie i wy z tym Zełenskim rozmawialiście, wy go szanowaliście jako
Przepraszam. Jaki to jest styl? Naprawdę. Panowie.
Ja
To, co panowie mówicie, to jest
prezydenta Rzeczypospolitego państwa?
przepraszam bardzo. Dobrze, oburzenie.
Panie redaktor, ale chwila.
Jest oburzenie u was? Jest oburzenie. Pytam się w Berlinie, to na jaki temat rozmawiano?
Chwileczka. Panie redaktor, teraz ja mówię chyba, czy pan poseł Jakubiak?
Jak nie Ukrainy? A gdzie był Zełenski? Gdzie był Tusk?
Jeśli
Gdzie
Teraz Waldemar Sługocki.
tak, ale proszę poczekać, skończę, ale proszę zostawić w spokoju panią redaktor, panie Jakubiak, tylko proszę pozwolić mi powiedzieć, tak?
oni wszyscy byli, pani redaktor? Jak pani jest oburzona dzisiaj, dlaczego pani wtedy nie była oburzona? Pani jest jednostronna. Pani tylko w jedną stronę myśli.
Ale proszę wybaczyć, panie
Wie pan co?
No niestety.
pośle, proszę zachowywać
Może pan do mnie,
Bo nie ma
standardy.
może pan dalej próbować mnie
prorosyjskiego myślenia jak wy.
Jestem zawiedziony.
obrażać z końca stołu.
Jestem zawiedziony.
No wie pan, powiem panu tak, dziennikarz jak politycy są nim zawiedzeni, to czuje się dobrze.
<laughs> Super, no to gratuluję, no.
Bardzo proszę, panie pośle.
To po pierwsze, pani redaktor.
Tak, tak.
Po drugie, albo Stany Zjednoczone są globalnym mocarstwem i zdecydowały się na taką pozycję dziesięciolecia temu, albo nie. Do tej pory w historii Stanów Zjednoczonych nie było takiej sytuacji, gdzie prezydent Stanów Zjednoczonych nie chce brać odpowiedzialności za globalny porządek w wymiarze światowym. Znaczy, to jest coś nieprawdopodobnego.
Było, było, było.
Proszę
Wielokrotnie tak było.
W Afganistanie tak było.
wybaczyć, ja mówię, skończę,
Dokładnie.
W Iraku tak było.
powiemy.
No.
Brały Stany Zjednoczone i przekonały inne kraje, w
Brały. Żeby też tym uczestniczyły.
Stany Zjednoczone.
tym Polskę, żeby być strażnikiem, być
Czy panowie mogą na razie nie krzyczeć?
No to, ale to proszę nie konfabulować.
strażnikiem, być strażnikiem, być strażnikiem, być strażnikiem.
No naprawdę, na tym to ja się akurat znam. Proszę mi nie wciskać dziecka w brzuch. W Afganistanie Amerykanie pod Bidenem opuścili.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle,
Ale
No dobrze.
jest pan jednym z czterech gości.
Byli tam 12 lat.
Jak pan będzie chciał krzyczeć, to będzie pan krzyczał w swojej części.
dokładnie.
Ale ja jeszcze nie krzyczę.
No właśnie krzyczy pan, a na razie mówi pan Sługocki po raz kolejny.
No, a przepraszam bardzo.
Znaczy, ja chcę powiedzieć, że nie da się tutaj dyskutować, pani redaktor. Będę pytał panią wcześniej, kto przychodzi do studia i chciałbym, żeby osoba, która przychodzi do studia, legitymuje się jakimiś minimalnymi kryteriami psychofizycznymi i elementarnymi zasadami kultury osobistej w debacie publicznej.
Znaczy ja nie wiedziałam, że będzie taki poziom też emocji dzisiaj.
Bo to nie ma być kara, tylko mamy poważnie dyskutować o poważnych sprawach. Jeżeli ktoś wyobraża sobie, że jest na jarmarku, to proszę wybaczyć, ja w jarmarkach nie będę uczestniczył.
Ale,
Panie pośle Jakubiak.
no i co? Ale no i co?
No i nic, i tyle.
Panie pośle, panie pośle, naprawdę.
No to przepraszam, ja na jarmarku jestem czy w Polsacie?
Panie pośle,
Czy ja mogę mieć
Zachowuje się pan jak na jarmarku.
czy pan
własne zdanie, czy nie?
Ale nie
może przestać
Ale może
musi pan nam
krzyczeć z końca
pan nie przerywać?
przerywać.
stołu? Bo
Ale przecież atakuje mnie pani od samego początku.
Ale może pan nie przerywać?
Ja pani odpowiadam bardzo grzecznie.
Ja na razie w ogóle panu nie zadałam pytania,
Panie pośle, proszę mi pozwolić skończyć, potem będzie pan to komentował.
A, no, przepraszam bardzo.
więc jakby pan mógł nie pokrzykiwać, jeszcze raz powiem, z końca stołu, to będzie super.
Ale jaką rolę?
Pan nie wie?
Litera o wymiarze globalnym.
Nie, no, czekam na odpowiedź. Jaką rolę one tu miały?
To pan mnie zadaje teraz pytania, tak?
Tak.
Czy rozumiem, że Stany Zjednoczone nie ustawiały się w roli strażnika pokoju w demokratycznym świecie? Nie ustawiały się w roli tych, którzy pokazują się jako mocarstwo, nie dopuszczając do tego, żeby druga strona ustawiała sobie tutaj, na przykład żebyśmy my nie byli w ruskiej strefie wpływów.
Pani redaktor, żeby zrozumieć Amerykanów, to trzeba zacząć racjonalnie myśleć.
Na przykład w takiej roli.
To jest po pierwsze, czyli popatrzeć i nie mówić językiem infantylnym. Naprawdę tutaj, panie pośle, pojechał pan tak równo jakąś opowieścią, która z rzeczywistością nie ma żadnego, nic wspólnego po prostu. I powiadam państwu tak, że moje emocje budzi fakt, kiedy ja proste sprawy muszę tłumaczyć. Amerykanie, przepraszam, to co to, sponsorzy są pokoju światowego? To znaczy, że każdy Amerykanin z 300 milionów, ponad 300 milionów obywateli amerykańskich musi utrzymywać świat po to, żeby Francuzi Mistrale produkowali dla Rosjan? Albo Niemcy, żeby broń pancerną doposażali amerykańskie?
Ale paliwo do reaktorów jądrowych kto na Ukrainę wysyła?
Przepraszam, ja przeszkadzałem?
Panie ministrze, po kolei, po kolei.
To było źle, jak ja przeszkadzałem, tak?
Ja będę tego pilnował.
Więc ja chcę powiedzieć tylko tyle. Jeżeli Francja, Niemcy, Włochy nie będą pilnowały finansowania armii naszej wewnętrznej, czyli Paktu Północnoatlantyckiego, to tutaj nigdy nie będzie bezpieczeństwa. To, że Putin traktuje tak Europę, bo on tak Europę traktuje, to on wie, co on robi. Dlatego, że Europa jest bezzębna. Europa nie ma żadnego potencjału dzisiaj obronnego. Cały sprzęt niemiecki, który idzie na Ukrainę, się po prostu psuje. I to mówią prosto Ukraińcy, że wolą jeździć polskimi PT-91 niż Leopardami. To jeżeli my mamy dzisiaj taki ogląd sytuacji, że wreszcie załapali jaśnie państwo z Niemiec i Francji, że Javeliny będziemy robić europejskie, po czym wasz rząd składa ofertę wzięcia udziału w tym projekcie, a Niemcy i Francuzi odmawiają, mówiąc, że my to sami zrobimy, do widzenia, to pytam się, kogo wy bronicie? Amerykanie mówią, król jest nagi.
Kogo pan broni?
Europa jest naga.
Kogo pan broni?
Europy bronię, pani redaktor. Europy bronię. Przed Niemcami i Francuzami. Europy bronię.
Ale z kim w sojuszu pan broni Europy?
Ale to nie jest infantylne
Sekunda, sekunda, sekunda.
Powiem tak, że jeżeli wy
i ono już wystarczy.
Z kim pan w sojuszu broni tej Europy przed Niemcami i Francuzami?
mówicie o tym, Ameryka była i będzie w Europie, bo to jest ich strategiczna. Kiedyś z generałem rozmawiałem z Paktu Północnoatlantyckiego, emerytowanym, co prawda amerykańskim. Pytam się, po co wam Ramstein w Niemczech, przenieście do Polski. A on mówi, jak się wyprowadzimy z Ramstein, to za chwilę trzecia wojna wybuchnie. Oni wiedzą, co mówią.
Pan broni Europy przed Niemcami i Francuzami.
Tak jest, tak jest.
Cytat z...
Nuklearną można mieć, tylko trzeba mieć nosiciele do niej i mieć możliwości stosowania.
No.
Póki co to rząd, ostatni rząd zakupił nosiciele broni jądrowej w postaci 900 rakiet dalekiego zasięgu. Warto o tym powiedzieć, o bezpieczeństwie. Więc żeśmy już wtedy w Komisji Obrony Narodowej w ósmej kadencji żeśmy na ten temat rozmawiali. A dzisiaj państwo się dopisujecie i każecie nam myśleć, że jeżeli Scholz, który sobie tak po prostu frywolnie zadzwonił do Putina i Putin go potraktował po prostu zwyczajnie jak chłopca do bicia. On powiedział, to był mój wielki błąd. Pamiętacie państwo, jakie oburzenie było? Z kim on to wtedy negocjował, zapytam się, z punktu widzenia politycznego. Czy widział Polaków, Francuzów, czy on widział w ogóle kogoś, kogokolwiek? Nie. Spotkali się w Berlinie, ja do tego wrócę, bo to jest symptomatyczne. Spotkali się na szczycie w Berlinie prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydent Francji, kanclerz Niemiec i premier Wielkiej Brytanii.
Spotkali się.
Pytam się, gdzie była Ukraina, a dzielili pieniądze wtedy.
Ale czy tam zapadły jakieś, czy zapadły tam jakieś decyzje pokojowe?
Zapadły decyzje. Zapadły decyzje.
Podpisano tam jakiś rozejm?
Zapadły decyzje. Nie rozejm.
Czy powiedziano, jakie zapadły tam decyzje, które były ponad głową Ukrainy?
Pani... O Jezu. Pani redaktor, siedzimy tutaj 20 minut.
Słucham pana. Jakie zapadły decyzje tam, które zapadły ponad głową Ukrainy?
Na przykład podział środków i strefy wpływu w Ukrainie odbudowy ukraińskiej. Bez udziału polskiego. Polaków już tam nie ma. A Donald Tusk siedział wtedy w ping-ponga chyba grał. Natomiast powiadam jeszcze raz, siedzimy tutaj i nie macie żadnego rozwiązania. To Trump odważnie powiedział, jest rozwiązanie, ma być pokój za wszelką cenę. I do widzenia.
Tak, ma być pokój za wszelką cenę na warunkach Kremla, Dariusz Stefaniuk.
Jakiego Kremla? Przecież to Trump stawia warunki.
Kremla w Moskwie, panie pośle.
Przepraszam bardzo, ale prawda jest taka, że jeżeli Amerykanie... Aha, no jeszcze mieliśmy spotkanie paryskie. Wiecie państwo co? Ja z bardzo poważnych ust to wiem akurat. Wiecie państwo, co ustalono we Francji na tym szczycie, który Macron zwołał? Wiecie, co ustalono? Że Europa nie jest w stanie pomóc Ukrainie.